Sponsorem głównym HKS Chełmianka jest Lubelski Węgiel Bogdanka S.A., jedyny na Lubelszczyźnie producent i dystrybutor węgla kamiennego.
Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu trzeciej ligi grupy czwartej. Chełmianka dzisiaj podejmowała Wisłę Sandomierz. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-0 dla gości. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów, Rafał Wójcik, Wisła Sandomierz, witam serdecznie, oraz nowy trener Chełmianki Tomasz Złomańczuk, również witam serdecznie. Tradycyjnie poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera zespołu gości najpierw.
Jechaliśmy tutaj na pewno do Chełma pełni obaw. Borykamy się ze swoimi problemami organizacyjno-finansowymi. Tym bardziej bardzo się cieszę na to zwycięstwo. Gratuluję chłopakom, mimo właśnie tych problemów. Wyszliśmy dzisiaj obronną ręką zwycięsko z tego pojedynku. Pełni obaw jechaliśmy, ponieważ nie wiedzieliśmy do końca, czego się spodziewać. Pracę Artura dobrze znam, wiem, jakim systemem, ustawieniem zespół grał i powiem szczerze, zawsze ciężko jest przewidzieć naprawdę w sytuacji, gdy jest nowy trener, co tam się wydarzy w tym zespole i jakie środki zastosować, żeby to wszystko funkcjonowało. Po prostu skupiliśmy się na sobie. Fakt, że dzisiaj tak naprawdę zdecydowały te boczne sektory, tak naprawdę, o których mówiliśmy, że być może to będzie miało, bez względu na ustawienie, to może mieć znaczenie i gra za linię i boczny sektor. Przyniosło to efekt, jeden wrzucił, skrzydłowy można powiedzieć, drugi zamknął i zakończyliśmy to zwycięstwem. Na tym w początkowej fazie meczu nie byliśmy sobą, bo było dużo. Widzieliśmy od początku, jak się ustawił zespół gospodarzy, licząc na kontry, na to, że właśnie w tym kompakcie gdzieś zgubimy tą piłkę. Boisko też nie pozwalało na szybkie i takie właściwe operowanie piłką. Natomiast o tych sytuacji wydaje mi się, że mieliśmy w meczu trochę więcej od gospodarzy i wydaje mi się, że na to zwycięstwo zasłużyliśmy. Przede wszystkim też cieszę się z tego, że kolejny mecz nie tracimy bramek, a to jest w sumie w tej lidze i w takich meczach, gdzie grają zespoły tam z dolnych rejonów, czy naprawdę rozpaczliwie potrzebujące punktów, no jest ważne.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę o wypowiedź trenera Chełmianki.
Dzień dobry, witam serdecznie. Mieliśmy pomysł na dzisiejszy mecz. Chcieliśmy grać bezpiecznie z tyłu, bo problemem naszym było tracenie w prosty sposób bramek, duża ilość straconych bramek. Dlatego przede wszystkim chcieliśmy zabezpieczyć nasze tyły. Mogliśmy otworzyć mecz zaraz na początku. Kraśnicki miał fajną sytuację, gdzie doprowadziliśmy praktycznie do tego, że z 10 metra miał uderzenie na bramkę. Niestety nie padła bramka. Do momentu, pierwsza połowa przede wszystkim, zawodnicy dobrze realizowali założenia, czyli przeciwnik nie stworzył nam sytuacji, my natomiast mieliśmy swoją sytuację. W drugiej połowie na pewno zabrakło konsekwencji trochę w naszym graniu, też niewykorzystana kolejna dobra nasza sytuacja, no i kupa błędów przy straconej bramce, gdzie przeciwnik kilku naszych zawodników minął w środkowej strefie boiska. Trudno, nie udało nam się wygrać meczu, co było nam bardzo dzisiaj potrzebne. Będziemy próbowali w kolejnych meczach. Zawodnikom na pewno muszę podziękować za walkę, dużo zdrowia zostawili na boisku. Taka jest piłka, że był to mecz taki o jedną bramkę, był dosyć zamknięty. Twarda walka, taka trzecioligowa, przeciwnik zdobył bramkę. Gratuluję bardzo trenerowi zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o zadawanie pytań. Nie ma pytań. Dziękuję obu szkoleniowcom.
Chełmski Park Wodny. Czekamy na Ciebie 26 listopada.